Siema, siema widzowie, w kolejnym odcinku ze mną jest gość specjalny, czyli Zmielony Kotlecik.
Siemano widzowie, to ja.
Dzisiaj pogramy w Fortnite. No i co? Klikamy i widzimy się zaraz przy busie startowym. Dobra widzowie, lecimy już. Przepraszam za dźwięki w tle.
Gdzie ty jesteś?
Tam. No i lecimy.
Tak, to jest dobra miejscówka.
Lecimy tam. No i co? Zaraz. Przepraszam za dźwięki w tle. Bo mamy podzielony ekran. Tak.
Jak widzicie. Bo ślepi, no byście chyba tego nie włączyli, nie?
Chyba raz tu byłem na takiej miejscówce.
Samo się nie włącza.
Kojarzy mi się z taką miejscówką na OG. Tylko nie wiem
OG?
z jaką miejscówką na OG, ale z jakąś mi się miejscówką na OG kojarzy. Mam skrzynię.
Nie, nie kupowałem. Ja mam no, epicką skrzynię.
Widzicie? Ja gram na dole.
Ja jestem do góry. U, ale mam pompę.
No. Gdzieś tu...
Ej, chcesz pompę?
Nie.
Masz.
A jaką pompę?
Zaznaczyłem ci.
Zaraz idę. Czekaj, bo to jest... Dobra, jaką pompę? Pokaż. A to jest ta najlepsza.
Zaznaczyłem ci.
Dobra.
No ja mam legendarną.
Przepraszam za dźwięki w tle w ogóle.
Ja mam legendarną, to chyba już nie zmienię, nie?
Powtarzam to któryś raz, ale...
No przepraszamy, no.
Zrobię coś takiego, że się w ogóle da. Dobra, widzowie, mam bossa. Znaczy bota.
Bossa.
Bota.
<laughs> Widzowie, to jest boss. Ja nie mogę, jaki boss?
Wszedłem tam, gdzie chyba nie powinienem.
Pokonam go na... Nie wiem ile hitów, no dobra.
Dobra.
I dobra, ja potrzebujemy najpierw dynamitu.
Jak tu przejść?
Dynamitu potrzebujemy. O, mam dynamit. Wysadzamy ten safe.
Widzowie,
Ej, dawaj, dawaj.
ktoś się tutaj...
Dawaj. Strzelaj już, strzelaj już. Żebym czuł niepokój.
A ja nie wiem, gdzie...
No strzelaj do niego.
Dobra, zaraz.
Tutaj.
Gdzie on jest?
Tu.
Nie widzę go.
No bo...
Gdzie on jest?
On mnie miał na hita.
Dobra, leży.
Dawaj.
A gdzie jest ten co?
Pomóż. Ale pomóż. On mnie na hita ściągnął, nie wiem jak.
Może ma dobrą broń. Co on robi?
Chcesz medmgiełkę?
Ja się tu apteczkami.
Medmgiełka. Dobra, rzuciłem ci medmgiełkę. O, dobra pompa.
Daj tą apteczkę.
Nie mam żadnej... A, apteczkę.
O.
Masz med... Ej, czekaj, dam ci soczki. Masz.
Dzięki. Nie pytajcie, dlaczego ona to soczki mówi. Chodź po safe, chodź po safe.
A gdzie jest safe?
Tu, tu, tu. Jeszcze nie otwarty.
Przepraszamy za te dźwięki w tle, no po prostu. Jak ktoś jest w domu, nie da się nagrywać.
Ale musieliśmy.
Kroki, kroki, kroki mam. Mam kroki, tylko nie wiem gdzie. Gdzie są te kroki?
Dobra, zostaw, zostaw.
Ale czekaj.
Ja już wysadzam safe.
To wysadź. Ktoś tu wchodzi, tylko nie widzę kto, gdzie.
Ała.
Ktoś tu chodzi.
To boty pewnie, chodź.
Idę. Idę się strzelać z tobą i z botami. Gdzie są boty? Ja cię będę pilnował, ja cię będę pilnował.
Tu mam kroki.
Robimy napad.
Boss.
Jaki boss? Jest tu boss jakiś?
Mhm.
Aha.
To ty mnie chroni, ja strzelam w te.
Dobra, zabiłem bossa.
To git. O, to jest ten typ. A nie, to nie, to jest bot. Pomyliło mi się.
Dobra, już.
Nie, nie, jeszcze.
Bo ja nigdy nie robię. Leczę cię.
Rezują się. Dawaj, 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 ty lecz, ty lecz.
A, bo pewnie teraz z tym marshmallow, co miał skina marshmallow, to teraz on...
Tak.
Tak. Tak, to jest oni, to są oni. To są oni. Ale zostałem... Umieram, umieram. Umieram.
Mam safe.
Umieram. No i mnie pałkami dojeżdżają. To są takie głupki. Uważaj. Ja to tak zmontuję, że... Idź mnie uleczyć. Masz kroki.
No i widzowie, umarliśmy. Zaraz widzimy się w kolejnej gierce. Dobra widzowie, lecimy sobie.
I dawaj gdzieś polećmy na spokojnie.
Tutaj. Tutaj i później przejdziemy do tych miejscówek nowych.
Tu, tu, tu.
Bo tam jest jeszcze boisko.
Znaczy...
A gdzie ty lecisz?
Tu.
Nie, ja tam... Dobra.
A tu to ja nie chciałem.
No to teraz lecimy, już nie ma wyboru. Chyba że gdzie.
Nie.
Dobra, ja lecę jednak tam. No to ja to tak zmontuję, chłopie, że nawet nie będziesz wiedział, kiedy kto mówił.
To jest Tarkun.
Kroki masz.
Wiem.
Dawaj, dawaj. Ja tam do ciebie biegnę.
Wiesz, ej, ale on miał biało, kurde. Czemu ja go nie trafiłem?
Nie wiem. Już idę do ciebie. Czy się gdzieś u mnie strzelają?
O, kolejne.
Żyjesz?
Żyje, nie, to są jakieś bombiczki. Z takimi bombiczkami to ja się mogę bić, nie?
Dobra. Masz 3 kile, ja mam 0. Fajnie, fajnie. Było trochę zacina. Już idę. Ej, tu jest ten safe? Nie, tu nie ma tego safe'u, nie?
Myślałem, że to strzały, nie.
Znaczy tego, no. Nie, że safe, tylko że... Jak to się nazywa? Ta kryjówka.
Uuu, spadłem.
Wiem. I widzowie, od tego momentu nie będzie żadnego głosu, dlatego że było już po prostu za głośno. Już niektóre tam osoby rozmawiały i nie chciałem, żeby było ich słychać ani nic. Było za głośno, dlatego po prostu czasami będę komentował to, co się dzieje. No i będzie bez dźwięku.
I tutaj szkoda, że nas nie słyszeliście, bo szukaliśmy medalionu i byliśmy mega zdziwieni, jak go nie mogliśmy znaleźć. Napiszcie w komentarzach, kto znalazł ten medalion, bo znaleźliśmy. Obstawiajcie. I znalazłem ten medalion. Kto zgadł, daję mu serduszko pod komentarzem. Tutaj mój duo był uprzejmy, jeśli tak można powiedzieć, bo dał mi ten medalion. Najpierw go zabrał, później mi go dał. A on miał mega dobrą broń. Ale go wybombił! Jeśli można tak powiedzieć. Ja już płynę. Mój duo chyba przy tej akcji, zmielony kotlecik, chyba się trochę zawiesił. On mnie tutaj oczywiście błagał, żebym wyrzucił medalion. O, tutaj się strzelam. Żebym wyrzucił medalion, bo przecież oni mnie tam zobaczą. Tutaj mi też mówił, że mam już się z nim nie strzelać, uciekać, mam go uratować. Ale ja byłem uparty. Najpierw tutaj gościa chciałem zabić, ale kontroler, znaczy pad, jakby się wyłączył. Rozładował się, a zmielony kotlecik zabrał mi pada i zaczął grać na moim padzie. Nie wiem dlaczego. Chciał sobie pograć. O, tutaj przestawiam kamerkę.
Tutaj chcę się popisać. Przepraszam, jak to oglądasz, no musiałem to skomentować. Biegnie, żeby uratować samego siebie? Tak to dziwnie brzmi. No i niestety nie poradziliśmy sobie. No i co? Nara!